Siemanko wszystkim, z tej strony Adboom. Dzisiaj gramy Stumble Guys. Zobaczymy, jak nam pójdzie. I takie małe ogłoszenia. Zapraszam na stronie internetowej. Znalazł się mój Snapchat. Można mnie dodać, wysłać snapa i będziemy oglądać wszystkie snapy na live na moim kanale, więc jak ktoś chce, nie wiem, się podzielić swoimi wspomnieniami, czy nie wiem, czymkolwiek, no to może się można podzielić. Wydaje mi się, że wspomnieniami to bardziej na Facebooku się chwali człowiek, ale dobrze, że udało nam się przejść. No, tu jest to sporo, więc możemy sobie przejść.
I jest fajnie. Jesteśmy na 7. miejscu. Już na 8. niestety. Zobaczymy, czy uda nam się wygrać, bo to już ostatnia runda jest. Mam nadzieję, że nam się uda. I co do Snapchata, to ja też czasami wyślę Snapchata, na przykład jak montuję odcinek, to wysyłam, że montuję odcinek. Więc jak ktoś chce wiedzieć, że będzie odcinek wcześniej, pochwalicie kolegom, że wy jesteście tacy mądrzy, że wiecie, kiedy adboom odcinek rzuci, to zapraszam. To Snapchat i będzie dobrze. Jak wejdziecie na Snapchata, będzie wręcz wspaniale. No i wygraliśmy fajnie. Mamy kolejną koronkę, czyli będziemy mieli chyba 8. Bo nie wiem, ile miałem. Chyba 7 miałem. Zobaczmy. Odbierzmy nagrody. No, 8, dobrze. Dobra, jeszcze możemy zagrać jedną rundę.
Zobaczmy, jak teraz ta runda nam pójdzie. Może znowu wygramy. Fajnie by było. O nie. Taki głupi błąd popełniłem, ale no trudno. No to będzie koniec już tego odcinka chyba. Tylko sobie kupimy skórkę. Kupujemy. Pyk. Jeszcze bym sobie to kupił. Ile odcinek trwa? 7 minut do montażu. Dobra. To możemy jeszcze zagrać. Jeszcze troszeczkę możemy zagrać. No nie chcę, żeby ten odcinek był za długi, bo wiem, że wtedy są nudy. Tym bardziej, że ja na odcinkach specjalnie dużo nie mówię. Raczej dużo mówię podczas live'ów.
Teraz to w ogóle nam nie idzie, niestety. Przeszliśmy na szczęście. O nie. Dobra, no trudno się mówi. Wychodzimy, zobaczymy, ile dostaniemy tych bananów. Ok, mamy. To są tutaj, to nie, tutaj są. Kupujemy, pyk. Dobra, to będzie koniec tego odcinka. Trzymajcie się, pa.